Największym wyzwaniem był sam Mortka. Świadomość, że minęło te 11 lat pomiędzy jedną książką a drugą i to jest zupełnie inny człowiek. A równocześnie trzeba go napisać tak, żeby czytelnicy jednak odnaleźli w nim tego starego Mortkę.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Za chwilę spotkam się z Wojciechem Chmielarzem, by porozmawiać o jego najnowszej powieści Długa noc, wydanej przez wydawnictwo Marginesy. Ale na początek kilka słów o tej książce. Ten szósty tom cyklu z komisarzem Jakubem Mortką to opowieść o ludziach, którzy dochodzą właśnie do tego krytycznego momentu w swoim życiu, gdy zostawić muszą za sobą przeszłość i jednocześnie stawić czoła przyszłości. I to za wszelką cenę, nawet tę najwyższą. Punktem wyjścia fabuły jest powrót Jakuba Mortki do kraju z Hagi, gdzie przez kilka ostatnich lat pracował w międzynarodowych strukturach policji. Po przyjeździe do Warszawy zostaje dawne miejsce pracy, Komendę Stołeczną Policji, odmienioną. Sucha, wcześniej jego podwładna, teraz ma być jego szefową. A wielu funkcjonariuszy, którzy teraz pracują w stołecznej, postrzega go tylko, a może aż, jako tajemniczego nieznajomego, którego obdarzyć trzeba będzie kredytem zaufania. Nie będzie to zresztą łatwe, bo chociaż komisarz się zmienił, to nie wyrzekł się swoich metod śledczych, często kontrowersyjnych, nawet jeśli skutecznych, a jego doświadczenie będzie potrzebne, bo po mieście w białym terenowym samochodzie krąży ktoś, kto za cel obrał sobie zabicie jak największej liczby kobiet. Czy uda się go znaleźć na czas? I czy uda się zdobyć informacje od innego mężczyzny, który właśnie trafił na komendę i jest przesłuchiwany jako świadek w sprawie zabójstwa? I czy wreszcie Mortka poradzi sobie z problemem, który wciąż spędza mu sen z powiek, bo dotyczy jego najbliższych? Wojciech Chmielarz, autor kryminałów, laureat m.in. Nagrody Wielkiego Kalibru, ma na koncie powieści o komisarzu Jakubie Mortce, a także cykl Gliwicki, Wampir, Zombie i Wilkołak, thrillery psychologiczne Żmijowisko, Rana i Wyrwa oraz powieści sensacyjne Prosta sprawa i Dług honorowy. Obiecałeś i dotrzymałeś słowa. Obiecałeś, że Mortka powróci i powrócił, ale mam wrażenie, że powrócił jednak trochę inny Mortka, a przynajmniej w trochę innej powieści, bo Długa noc jest książką jednak, przy całym oczywiście anturażu, przy całym tym toposie kryminału, to jest powieść, która jest bardzo intymna.
Bardzo taka kameralna, skupiająca się między innymi na relacjach rodzinnych i to w bardzo różnych konfiguracjach. Dotyczy to wielu bohaterów, nie tylko samego Mortki. Skąd taki wybór, skąd taka decyzja?
Ojej, a czy wiesz, w ogóle wyszedłem od pomysłu, w którym marzyło mi się, żeby ta powieść była jeszcze bardziej kameralna, żeby tam było tylko dwie postacie, tak? Czyli mamy całą książkę, gdzie przez całą akcję siedzi dwóch facetów naprzeciwko siebie, nie? Wiesz, przez długość stołu i rozmawiają, tak? Okazało się, że mówiąc najprościej, nie potrafię tego tak zrobić, znaczy nie wyjdzie z tego fajna książka. Musiałem to troszeczkę rozbudować, więc pojawiły się inne postacie, pojawiły się inne wątki, pojawiło się więcej akcji, więc proszę się Państwo nie martwić. Nie tylko siedzą przy stole, ale też są jakieś strzelaniny. Pościgów chyba akurat tym razem nie ma, ale jeżdżą szybko po Warszawie. Natomiast wiesz co, dlaczego, to nie jest kwestia decyzji, tak? To jest kwestia tego, jaką ja historię wymyślam, jaką mi ta historia przychodzi do głowy i jaka czuję, że jest właściwa. Wydaje mi się, że w dużej mierze, a może zaryzykuję tezę, że właśnie ta historia rządzi, wiesz, książką, a nie, to nie są moje świadome decyzje jakby, tak? No ten związek autora z historią to jest troszeczkę dziwna rzecz, bo czasami, wiesz, historia dominuje, ale jednak mam świadomość, że cały czas jest w mojej głowie, tak mogłem podjąć decyzję, żeby to poprowadzić inaczej. Okej, niemniej czułem, że to musi tak wyglądać, wiesz. Ale to też wynikało z tego, wiesz, z czego ja się nauczyłem przez te lata, kiedy Mortki nie było, z tych wszystkich książek, które napisałem, z Żmijowiska, z Wyrwy, z Rany, z Wilkołaka nawet, tak, czyli książek, no, szczególnie w przypadku Wyrwy bardzo kameralnych, tak. Ja nagle dostałem, jeszcze się przy każdej książce czegoś uczyłem, tak, dostawałem nowe narzędzia i się okazało, że te narzędzia mi się bardzo przydały przy Mortce. Tak jak Mortka jest teraz innym bohaterem, tak jak to jest inna książka, tak ja po prostu jestem innym autorem niż wtedy, kiedy pisałem Cieniom.
Mówisz o tym, że jednym z wątków jest właśnie, czy miała być głównym wątkiem ta rozmowa na komendzie, rozmowa, rozumiem, Mortki z mężczyzną, który jest tam doprowadzony i oskarżony, czy jest świadkiem w sprawie jednego z morderstw. Ty dodałeś wątek tajemniczego mężczyzny w białym samochodzie, który, krótko mówiąc, postanawia zabijać kobiety trudniące się prostytucją. Rozumiem, że stąd właśnie ten drugi wątek. Te wątki się ze sobą nie do końca łączą, ale one świetnie się dopełniają, bo one w tym krótkim czasie, jaki dałeś tutaj Mortce, czasie fabuły, każesz mu wyrywać, nawet nie godziny, tylko minuty na to, żeby zająć się jedną sprawą, skoczyć do drugiej, znowu wrócić do poprzedniej.
Tak naprawdę każdy z tych wątków mógł, moim zdaniem, spokojnie być jedynym głównym wątkiem intrygi, jedyną intrygą powieści. Zdecydowałeś, że jednak nie.
No nie, no właśnie moim zdaniem nie mogły być, gdybym, wiesz, mogły, to bym pewnie tak zrobił. Nie wydaje mi się, że wiesz, tak patrząc technicznie, te obie historie są za słabe, żeby móc pociągnąć całą książkę. Po prostu. Natomiast tak jak to ładnie powiedziałeś, one się fantastycznie dopełniają, tak? I ten wątek mężczyzny bodajże w białym Land Roverze, tak, który jeździ po Warszawie, no, dodaje tej książki, wiesz, dynamizmu, tak, dodaje pewnej stawki, tak, równocześnie rozumiemy, z czego Mortka w pewnym momencie rezygnuje, żeby zająć się tą sprawą, bo on początkowo wcale nie chce się tym zajmować, po prostu zostaje do tego, możemy krótko powiedzieć, zmuszony, tak, przez okoliczności i nie tylko. Ale tak, wiesz, dzięki temu, że pojawił się ten drugi wątek, nastąpiło bardzo duże zagęszczenie akcji. To nie byłoby możliwe, gdyby tych dwóch historii nie było.
Punktem wyjścia jest powrót Mortki z Hagi, gdzie przez kilka lat pracował w Interpolu, więc to jest dla niego też bardzo trudny moment.
O nie, bo to jest fantastyczna historia i dzięki temu, że powiedziałeś Interpol, mogę ją opowiedzieć, ponieważ jest to już trzecia moja książka z rzędu, gdzie pojawiają się Holendrzy. Przy czym no to wygląda w tej chwili tak, jakbym się tym Holendrom podlizywał.
Dostałeś stypendium holenderskie po prostu.
No właśnie niestety nie, oni nic mi nie płacą, nie tłumaczą moich książek, tak? Ja piszę o tych Holendrach i Holendrach. Okej, ale w tym momencie muszę się wytłumaczyć, że to był po prostu mój błąd, bo ja chciałem, żeby on początkowo wylądował w Lyonie. Tak? I sobie tam żył we Francji, jadł bagietki, robił różne inne rzeczy, pił francuskie wino, ale żeby był w Europolu, tak? Czyli w tej agencji unijnej, która koordynuje działania, czy pomaga koordynować działania transgraniczne narodowych policji krajów Unii Europejskiej. No natomiast jak się spotkałem właśnie z policjantem, który w Europolu spędził kilka lat, to on mi powiedział, nie, super Wojtek, tylko wiesz, że siedziba Europolu jest w Hadze, w Holandii, nie? Ja miałem takie... A nie chciałem, żeby Mortka był w Interpolu, bo to jest troszeczkę inna agencja, która zajmuje się czymś troszeczkę innym, potem już wiedziałem, czym się Europol zajmuje, jakiś tam research zrobiłem, tylko w jakiś sposób pomyliłem miejsce siedziby. Więc cieszę się, że też zrobiłeś tą pomyłkę, bo to znaczy, że nie tylko ja tak mam. W każdym razie tak, był w Hadze, w Europolu na tak zwanej misji i tam sobie wygodnie żył do czasu.
No właśnie i wraca do komendy stołecznej, jednak trochę innej. Sucha, która była jego podwładną, teraz jest, no ma być jego przełożoną. Wielu policjantów, a w końcu czas akcji to noc, więc tam nie ma ich zbyt wielu, ale ci, którzy są, właściwie nie znają Mortki. Zastanawiają się, kto to jest, Czego ten facet tak naprawdę chce. Więc postawiłeś Mortkę w bardzo trudnej sytuacji.
Ale to jest sytuacja, która odpowiada realiom policyjnym w tym momencie. Znaczy wszyscy policjanci, z którymi rozmawiałem, czy byli policjanci, z którymi rozmawiałem, no bo okej, zacznijmy od tego, że akcja się dzieje 10 lat po zakończeniu Cieni, tak? Ja po prostu wiedziałem, że nie chcę pisać kontynuacji Cieni, bo musiałbym wrócić do tego 2010 roku, 2011 roku. Ja nie do końca już pamiętam, jak wtedy wyglądała Polska, jak wyglądała Warszawa, nie wiem, jakich piosenek się wtedy słuchało, gdzie się wychodziło na miasto. Tak chciałem, żeby to było współcześnie. No i policjanci, z którymi rozmawiałem, powiedzieli mi, no Wojtek, twoja policja się w ciągu tych 11 lat strasznie zmieniła, tak? Mnóstwo ludzi odeszło, pojawili się nowi ludzie. Te wszystkie problemy, o których, bo ja piszę o problemach policji w Długiej Nocy, one gdzieś tam się pojawiają, nie są głównym tematem tej książki, ale są tam wzmiankowane. No to te wszystkie problemy są prawdziwe. O tym mi opowiadali ci policjanci, którzy są w policji albo byli w policji. No i tak to w tej chwili wygląda. Więc to, że Mortka wraca i nikogo tam nie zna, po prostu gdyby faktycznie był na tej misji w Europolu, gdyby wrócił teraz do Komendy Stołecznej, to by faktycznie nie poznał nikogo ze swoich kolegów, albo prawie nikogo.
Ale to doprowadza nas do tego, o czym ta książka według mnie jest. A ona jest tak naprawdę właśnie o zmianie, czy raczej o takim bardzo, bardzo specyficznym, trudnym, krytycznym momencie w życiu twoich bohaterów, gdzie zostawiają za sobą jakąś przeszłość i muszą wejść w przyszłość. Czy im się to uda, czy jak to się zakończy, to oczywiście inna sprawa. Natomiast właściwie wszyscy twoi bohaterowie, czy to ów jeżdżący po Warszawie morderca, czy właśnie Mortka, czy pewna kobieta, która jakby decyduje się właśnie na to, żeby dzięki prostytucji zarabiać na utrzymanie swoje i swojego dziecka. Właściwie wszyscy twoi bohaterowie są w tym krytycznym momencie.
Faktycznie to jest, no i to taki był zamysł, tak, żeby po prostu pokazać jedną noc, która bardzo dużo zmienia w życiu moich bohaterów. Cieszę się, że dostrzegłeś, cieszę się, że to się udało. No a teraz czekam na opinię czytelników, co oni o tym wszyscy sądzą.
No powiedzmy sobie szczerze, że ta noc, bo zagęszczasz akcję głównej osi fabularnej do właśnie jednej nocy, do tych kilkunastu godzin. Ta noc też nie jest bez znaczenia, bo noc też jest cezurą między jednym dniem a drugim, więc sobie to bardzo fajnie wykoncypowałeś. Na ile to było dla ciebie literackim wyzwaniem, żeby jednak tak zagęścić, no nie cienką książkę, zagęścić do kilkunastu godzin?
Wiesz co, bardzo, bardzo dużym, natomiast największym wyzwaniem było zupełnie co innego. Znaczy, jasne, było tam, wiesz, kombinowanie na etapie planowania tej książki, jak tą akcję poprowadzić, żeby to faktycznie było wiarygodnie, żeby to się dało zagęścić do nocy.
Zresztą dlatego ta książka się dzieje w listopadzie, bo ta noc w listopadzie jest troszeczkę <laughs> dłuższa. W nocy czerwcowej, kiedy rozmawiamy, kiedy była premiera książki, to by się raczej nie udało. Natomiast wiesz, tam największym wyzwaniem był sam Mortka, tak? Ta świadomość, że minęło te 11 lat pomiędzy jedną książką a drugą i to jest zupełnie inny człowiek, tak? I tą zmianę, która nastąpiła w jego życiu przez te 10 lat, bo ona nastąpiła w życiu każdego nas, przez 10 lat po prostu się zmieniamy, trzeba jakoś oddać, a równocześnie trzeba go napisać tak, żeby czytelnicy jednak odnaleźli w nim tego starego Mortkę. I to było największe wyzwanie, wiesz, spojrzeć na tych bohaterów, kiedy są 10 lat starsi i zastanowić się, kim oni teraz są, jak się ich życie potoczyło.
W książce poruszasz też kilka bardzo bolesnych, bardzo ważnych dzisiaj problemów społecznych. One bardzo ściśle wpisują się w fabułę, w intrygę, one dotyczą bohaterów, to nie jest żadna publicystyka. To jest tak naprawdę bardzo ściśle wpisany temat w książkę. Mówię tu choćby o trwającej ciągle pandemii COVID-19. Mówię tutaj o wojnie w Ukrainie, o której już też zdążyłeś wspomnieć. I mówię tu również o tematyce nietolerancji wobec osób LGBT+. Czy to jest tak, że problemy społeczne jakby przychodzą do ciebie i ty na podstawie swojej wrażliwości budujesz fabułę, czy raczej budując fabułę szukasz wokół siebie tych problemów?
Okej, znaczy i teraz tak, zacznijmy od wojny w Ukrainie. Ja tą książkę pisałem, skończyłem pisać w połowie lutego, jeszcze przed wojną. Więc to, że ja tam poruszałem tematy, które trochę o tą wojnę, jak się okazało, zahaczają, jest to zupełny przypadek. Znaczy, to jest jedna rozmowa z pewnym ukraińskim taksówkarzem, który gdzieś tam z Mortką rozmawia na taki wojenny trochę temat. Natomiast jeśli chodzi, wiesz, o te pozostałe tematy, które poruszyłeś, tak, no wiesz, to coś wisi w powietrzu, jeśli chodzi o te tematy, tak? I to nie jest tak, że to tylko ja czuję, tak? Znaczy, nie tak dawno Robert Małecki przecież wydał świetną powieść Wstyd, tak? Która gdzieś też pewne tematy społeczne porusza, tak? Podobne do tych, które ja poruszam. Najwyraźniej coś takiego jest, że różni autorzy chcą o tym opowiadać. Znaczy, dla mnie to jest przede wszystkim powieść o ojcostwie, tak że tak powiem, tak? Ale znowu, to nie jest też temat, który wziął się znikąd, którego nikt inny nie poruszał. Przecież znowu niedawno wydał książkę o ojcostwie Marcin Melak, tak? Czerwona Ziemia. Więc rozumiesz, są pewne rzeczy w powietrzu, są pewne tematy w powietrzu, to, że my je poruszamy, no najwyraźniej coś słyszymy, coś widzimy. Ale to nie jest tak, znaczy nigdy nie było tak, że ja, wiesz, miałem jako pisarz misję, że koniecznie muszę o czymś opowiedzieć i, wiesz, zmienić społeczeństwo, pokazać ludziom, jak jest naprawdę. Także z tego powodu, że sobie zdaję sprawę, jaka jest siła oddziaływania mojej książki. Ona jest niewielka. To sobie Nie oszukujmy się, jedyne osoby, które jestem w stanie swoimi książkami przekonać, są po prostu już przekonane, tak? Więc nie ma sensu prowadzić publicystyki, bo wiem, że tą publicystyką nic nie osiągnę, tak? Ale mogę podać ciekawe historie. Te tematy, które poruszyłeś akurat do tej historii mi pasowały i one się po prostu w tej historii naturalnie pojawiły.
Mówiliśmy o zmianie. To na ile Długa noc jest jakąś zmianą dla ciebie? Czy ty też tak odczuwasz? Powrót do Mortki, jednak po kilku latach i po innych powieściach, o których tutaj mówiłeś, między innymi również o powieściach o Bezimiennym. Czy to też jest cezura, czy to jest po prostu naturalne twoje twórcze działanie, kolejny Mortka po prostu był zaplanowany?
Nie no, wiesz, ja przez lata opowiadałem, że jak tylko wpadnę na dobry pomysł na powieść o komisarzu Mortce, to ją napiszę. I w końcu wpadłem na dobry pomysł na powieść o komisarzu Mortce i ją napisałem i teraz mogę złożyć tą samą obietnicę. Jeśli wpadnę na dobry pomysł na powieść o komisarzu Mortce, to tą powieść napiszę. Póki co mam dobry pomysł na kolejną powieść o Bezimiennym. Za to się wkrótce biorę do pisania, potem zobaczymy, co będzie. Bardzo bym chciał, żeby Mortka powrócił, bardzo bym chciał napisać kolejną książkę z tym bohaterem. Kiedy to będzie? Mam nadzieję, że szybciej niż za 4 lata.